Choć mamy bardzo bogatą i liturgię, piękne słowa, przesłanie, to jednak trzymamy się tego naszego kursu w tej drodze rekolekcyjnej. Dziś chciałbym Was zaprosić do medytacji czwartej sceny, która jest tutaj zapisana na krzyżu jeden w jeden, czyli umiłowany Chrystus, człowiek, Dawid. W tej scenie możemy odkryć Chrystusa, który jest uciekinierem. Chrystusa, który jest raniony przez Słowo. I ciekawie, że to doświadczenie Dawida, kiedy pozwala, żeby Szimej rzucał w niego kamieniami, te kamienie były realne, ale kamieniami były również słowa przekleństwa, które słyszał, są właśnie zapowiedzią tego, co Jezus doświadczy, tego cierpienia duchowego związanego nie tylko z ranami fizycznymi, które odniósł podczas drogi krzyżowej, cierniowa korona, biczowanie, ale również te obelgi, które słyszał słowne. W Ewangelii Jana czytamy: na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Czyli Dawid jako król wielokrotnie musiał uciekać nie tylko, jak wspomniałem, przed tymi, którzy z zewnątrz granic go atakowali, ale również przed tymi, którzy wewnątrz, czyli przed swoim synem Absalomem, przed Saulem, przed tymi, którzy byli zwolennikami poprzedniego króla. I można powiedzieć, że w tym kontekście, w tym doświadczeniu właśnie powstały najpiękniejsze psalmy lamentacyjne, najpiękniejsze w znaczeniu trudne i mocne, ale dzisiaj te psalmy, które mogą być dla nas bardzo nie tylko komunikatywne, ale dotykać naszych serc, naszego wnętrza. Choćby nawet ten psalm, o którym wczoraj mówiliśmy, psalm osiemdziesiąty ósmy, Skarga w duchowej ciemności. osiemdziesiąty szósty jest zatytułowany Modlitwa podczas udręki. Panie, usłysz moją modlitwę, pośpiesz, pośpiesz na głos mojej prośby. W dniu utrapienia wołam do Ciebie, bo Ty mnie wysłuchasz. Albo psalm sześćdziesiąty pierwszy, modlitwa wygnańca. Ty jesteś schronieniem moim, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Albo piękny psalm pięćdziesiąty siódmy zatytułowany Poranna modlitwa udręczonego. Czyli można rano wstawać i już być udręczony. Albo można doświadczyć z rana udręczenia.
Są ludzie, którzy jeszcze nie zrobią znaku krzyża rano, a już się udręczają. Być może otwierają komórkę, czytają wiadomości, już mają stresy, bo w polityce ten to powiedział, ten tamto powiedział. Się udręczają światem, nie? Czy rozpoczynamy dzień, jak Psalm pięćdziesiąty mówi pierwszy, Panie, otwórz wargi moje, nie? Słowem Bożym. I Dawid na swojej drodze spotkał bardzo wielu ludzi też życzliwych, którzy mu pomagali, jak Mikal czy Jonatan, którzy go rozumieli, ale spotkał tych, którzy go oskarżali, którzy winili go za każde zło. Czyli Dawid popełnił zło, ale też był winiony za zło, które nie uczynił. I taką osobą był Simej z rodu Saula. I w tym fragmencie, który mówi nam Biblia, mówi, przeklinał i obrzucał kamieniami Dawida oraz wszystkie sługi króla. Abiszaj, który był u boku Dawida wraz z żołnierzami, powiedział, dlaczego ten zdechły pies przeklina Pana mego króla? Pozwól, a odetnę mu głowę. Czyli Dawid mógł spokojnie zareagować, jednym słowem rozwiązać ten problem kogoś, kto mu złorzeczy. Ale Dawid odpowiada tak. Jeżeli przeklina, to dlatego, że Pan mu powiedział, przeklinaj Dawida. Nie odpowiada złem za zło. W Starym Testamencie było to, to prawo, oko za oko, ząb za ząb. I Dawid tutaj, Boże, przez działanie łaski, można powiedzieć, to jego długa droga. Ale kiedy nie odpowiemy złem na zło, to zwycięża nasz właśnie ta Ewangelia, Słowo Boże. Po co słuchamy tego Słowa Bożego? Aby Słowo Boże uzdrawiało słowo ludzkie. Nie tylko słowo ludzkie, ale przede wszystkim serce. I Dawid mówi dalej, może wejrzy Pan na moje utrapienie i odpłaci mi dobrem za dzisiejsze przekleństwo. Zobaczcie, to jest ta nasza modlitwa. Być może ktoś cię nie zrozumiał, ktoś cię pomówił, ktoś cię skrzywdził. Nie odpowiadaj złem za zło. Pomódl się do Boga. Boże, wejrzyj na ten mój trud, na te moje utrapienie, bo Ty widzisz moje utrapienie. Nie? I to jest cenniejsza ofiara niż oddać słowem czy kamieniami. A Simej natomiast szedł zboczem wzniesienia, tak mamy to właśnie w ikonie przedstawione, obok i przeklinał, ciskając kamieniami, rzucając ziemią. I w dzisiejszym dniu chcę Wam zaproponować do medytacji ten jeden z bardziej znanych psalmów lamentacyjnych, dwudziesty drugi. Ale zwróćcie uwagę na te cierpienie duchowe Chrystusa, bo my często, kiedy rozważamy drogę krzyżową, to rozważamy te cierpienie też zewnętrzne. Rzeczywiście to była brutalność drogi krzyżowej, śmierci na krzyżu, ale w tym całym psalmie tam są trzy poziomy cierpienia: duchowy, ten fizyczny i ten wewnętrzny, psychiczny. W tym psalmie czytamy: ja zaś jestem robakiem, a nie człowiekiem, wyszydzonym, czyli jakby zniszczonym przez słowo.
Przez ludzi i wzgardzony, drwią ze mnie, potrząsają głowami, wykrzywiają usta, patrzą na mnie pogardliwie. Jak my możemy się czasem spotkać z pogardliwym wzrokiem. Czasem można kogoś zranić mocniej słowem niż czynem i uwaga, czasem można kogoś gestem zranić kogoś bardziej niż słowem. Jak prowadzę zajęcia z komunikacji w seminarium, często ludziom tłumaczę, że to, że się nie odzywasz do kogo, nie znaczy, że nie komunikujesz. Wszystko jest komunikacją. Kiedy przechodzisz obok kogoś i wzgardzisz wzrokiem, zrobisz jakąś minę, oczy do góry podniesiesz, albo potrzęsiesz głową, albo westchniesz na widok kogoś, to jest komunikacja. Takie dwie siostry się kłóciły, jedna mówi, przecież ja jej nic nie powiedziałem. Ty jej nic nie zwerbalizowałaś, ale jej powiedziałaś bardzo dużo, bo przychodziłaś obok niej i co? Jakieś gesty takie, nie? Oczy do góry, nie? I siostra, nic nie zrobiłam. No jak nic nie zrobiłaś? Wzbudziłaś pogardę, przeszłaś i pokazałaś jej nieżyczliwość. Zakomunikowałaś. Nie tylko słowa komunikują. Komunikuje całe nasze ciało. Podstawowa prawda z komunikacji: nie można nie komunikować. Wszystko, co robimy, jest komunikacją. Jak siedzimy, jak patrzymy, jak się ubieramy, jak wyglądamy, jakie miny mamy. Wszystko jest komunikacją. Czasem sobie tak myślę, jak Pana Jezusa adorujemy, mówię, Panie Boże, jak Ty masz ciężko w tej adoracji, tyle takich min smutnych, napiętych. Czy ktoś do Ciebie się uśmiechnie? Czasem sobie tak myślę. Kiedyś tak siedziałem na adoracji, mówię, Panie Boże, ja się do Ciebie uśmiechnę, żebyś zobaczył twarz pogodną. Pan Jezus też chce widzieć twarze pogodne. My chcemy też widzieć twarze pogodne, radosne. I mówimy na rekolekcjach dużo o Słowie Bożym, o psalmach, i to jest właściwe, ale na tej konferencji chciałbym zaakcentować również słowo ludzkie. Słowo ludzkie, które ma znaczenie. Zobaczcie, wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Przekazywana przez słowo, przez życie. I kiedyś, jak właśnie modliłem się psalmami, dotknęło mnie, ile w tych psalmach jest takich słów obrazowych, metafor na temat grzechu języka. Między innymi właśnie psalm dwunasty w Biblii Tysiąclecia zatytułowany Wśród zakłamanego świata. Wszyscy mówią kłamliwie do bliźniego, mówią podstępnymi wargami, z sercem obłudnym. Ciekawe, że w psalmach są dwa terminy połączone: słowo i serce. Dlaczego? Bo słowo diagnozuje, co jest w naszym sercu.
Jeśli masz słowo chropowate, pełne agresji, złości, irytacji, frustracji, znaczy, że twoje serce nie jest nawrócone. Słowa diagnozują nasze serca. I często w psalmach się słowo pojawia obok serca. Te dwa terminy razem występują. W psalmie piętnastym, kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twojej świętej górze? Ten, kto postępuje bez skazy, działa sprawiedliwie, a mówi prawdę w swoim sercu i nie rzuca oszczerstw swym językiem. Psalm pięćdziesiąty drugi, tylko wybrałem kilka psalmów. Język jest jak ostra brzytwa. Często język jest porównany do jadu, do strzały. Takie są różne metafory. Miłujesz wszelkie zgubne mowy, podstępny języku. Albo weźmy jeszcze Psalm sześćdziesiąty czwarty. Oni ostrzą jak miecz swe języki, a gorzkie słowa kierują jak strzały. Więc nasze słowa potrafią być niekiedy bardziej twarde niż kamienie. I ta scena, gdzie Szimej rzuca kamieniami fizycznie, ale on rzuca też obelgami, słowami. Można powiedzieć, że to idzie w jakiejś parze. Być może nie mamy kamieni gdzieś w klasztorze, na dorze, na, na korytarzu, w refektarzu, czy gdzieś, gdzie spotykamy się, ale rzucamy te kamienie słowne w drugiego człowieka. Kiedyś na rekolekcjach pokazywałem taki duży plakat człowieka, twarzy człowieka. I żeby zobrazować, czym są moc słowa, czym jest, to mówię, kiedy mówimy negatywne słowa na człowieka, to jakbyśmy ten plakat gnietli, nie? I wtedy gniotę ten plakat. On był odbity zazwyczaj na takim papierze zdjęciowym, nie? To jest bardzo ważne. I gniotę ten plakat. Kiedy mówisz, że jest leniwy, chciwy, jest taki, obrażasz go, opowiadasz o nim negatywnie, niszczysz ten jego obraz. I wyobraźcie sobie te zdjęcie pogniecione. Ale później się dowiadujesz, że nie wszystko, co powiedziałaś na temat swojej współsiostry, czy przełożonej, czy kogoś jest prawdziwe, więc próbujesz to wygładzić, więc próbujesz te papiery rozciągnąć, wyprostować na nowo. Jednak kiedy to zrobicie, ten obraz nigdy nie jest taki sam. On został zniszczony. Tylko to jest połowiczny dramat, bo druga część dramatu, i teraz przekręcałem ten obrazek i pokazywałem na drugiej stronie, oprócz tej twarzy kogoś, to była twarz Chrystusa. Niszcząc słowem drugiego człowieka, niszczymy Chrystusa w nim. To są duże konsekwencje, nie tylko te psychologiczne, ale również te duchowe. Czytałem kiedyś taką książkę o kryzysach i jedno zdanie biblijne najbardziej we mnie wtedy zostało. I to zdanie brzmi tak. Uderzenie rózgą wywołuje sińce. Uderzenie słowem łamie kości. Wielu padło od ostrza miecza, ale nie tylu padło od ostrza języka.
Uderzenie rózgą czyni sińce, uderzenie słowem łamie kości. I słowa nasze mogą być jak delikatna chusteczka, które ocierają łzy z policzków, a mogą być rzeczywiście jak nierówne, kanciaste kamienie, które łamią kości. I nie chcę powiedzieć tylko na temat słów tych trudnych, tych, które być może gdzieś żeśmy słyszeli w kontekście naszego wychowania, rodziny, ale dramat mowy polega na tym, że są dwa następstwa. Po pierwsze, słowa budują klimat, budują środowisko takie psychiczne, w którym my żyjemy. A drugie, to słowa budują w nas wewnętrznego narratora, z którym całe życie my żyjemy. Czyli z jednej strony słowa wypowiadane na korytarzu, w różnych miejscach budują pewien klimat tego klasztoru. Ciekawe, jak jeżdżę na rekolekcje, czasem takim gołym okiem można zobaczyć klimat relacyjny we wspólnocie. Bardzo prosto go widać. Ja nie muszę słuchać waszych rozmów. Czasem wystarczy popatrzeć, jak przekazujecie sobie znak pokoju. Czy jest tam życzliwość, czy jest tam uśmiech. I tak samo siostry mogą zobaczyć u księży, jak jest wspólnotowo celebrowana msza święta, koncelebra, czy między księżmi jest też zgoda, czy jest jakieś życzliwe przekazanie znaku pokoju. To nie chodzi o to, żeby zmieniać liturgię, ale widać bardzo mocno gołym okiem, jaki jest klimat. I to jest ten pierwszy wymiar tego klimatu. Nie? Jeśli byśmy zamknęli tu okna, wpuścili jakiś dym, to byłoby nam trudno siedzieć. Czasem te słowa tworzą, tworzą ten klimat, ale druga rzeczywistość to jest też bardzo poważna. Jeśli ktoś ci kiedyś coś powiedział w dzieciństwie, to jakby przykleić do słoika pewną etykietę. Bardzo trudno jest tą etykietę zedrzeć. Nie? I to są słowa, które mogą ranić nas na całe życie. Z tymi słowami może być nam bardzo trudno się rozstać. To są te słowa negatywne, ale teraz zwróćcie uwagę, że bardzo ważny aspekt w naszych wspólnotach do rośnięcia w świętości, do rozwijania potencjału, możliwości, do cieszenia się życiem od strony takiej ludzkiej, to są słowa pozytywne, dobre, życzliwe. Kiedyś w Stanach postulanci przychodzili do rozmowy, wybierali sobie takich kierowników i przychodził do mnie regularnie taki Jakub, co dwa tygodnie na rozmowę. Był bardzo pobożnym postulantem, bo przyszedł do nas po piątym roku studiowania w seminarium, uczył się na księdza diecezjalnego, ale był gorliwy, chciał pójść do kapucynów, bo oni bardziej radykalnie tam w Stanach żyją niż księża. I przyszedł do nas, pościł, modlił się, był duszą towarzystwa, był lubiany przez wszystkich, elegancki chłopak, dobrze się uczył, intelektualnie naprawdę bardzo zaradny i tak dalej. Jak go tak słuchałem, to go bardzo podziwiałem, a po części jak słuchałem o jego pobożności, to się zawstydzałem. Mówię, och, te lata postulatu, nowicjatu, tak miałem wyrzuty sumienia.
Ale im dłużej go słuchałem, gdzieś usłyszałem, że gdzieś na jego dnie serca leży wielki smutek. I kiedyś mu tak na rozmowie powiedziałem: Jakub, ja cię bardzo podziwiam, masz wszystkie gabarety odpowiednie, po ludzku patrząc na kandydata do zakonu, cieszymy się bardzo twoją osobą, ale jesteś smutny w środku. I on wtedy się rozpłakał i mówi, wiesz, bo przeżywam duchowo teraz taką sytuację, że ten Bóg nic do mnie nie mówi, tak jak mój tata. Mój tata nigdy nie powiedział do mnie dobrego słowa. Nigdy nie powiedział, kochany synu, nie powiedział żadnych dobrych słów, żadnej afirmacji pozytywnej nie słyszałem od mojego ojca i ten Pan Bóg chyba też taki jest. Nie? I przeżywał głęboki kryzys. Ja mu wtedy powiedziałem, bo to nie była oczywiście spowiedź, ale mówię mu: Jakub, zrób jedną rzecz przez trzy dni. Postaraj się w ogóle nie modlić na różańcu, nie bierz brewiarza do ręki. Jeśli lubisz sobie siąść, oglądać dobry film, wszystko rób, tylko nie grzesz. Trzy dni po prostu nic się nie módl dla Pana Boga, nie rób żadnej gimnastyki. Nie? Jedynie wieczorem, kiedy tak usiądziesz w tym fotelu, to spróbuj usłyszeć, że Bóg mówi do ciebie: Jakub, ja cię kocham. Dzisiaj nic dla mnie nie zrobiłeś, ale ja cię kocham tak samo. Nie mów ty do Boga: Panie Boże, ja Cię kocham, zobacz mnie, zobacz, ile zrobiłem postów, ile zrobiłem postanowień. I to było przełomowe w jego życiu, dlatego że w naszym życiu czasem my próbujemy, kiedy mamy to takie koślawe doświadczenie rodziców, to próbujemy to przełożyć na Pana Boga, bo jego dramat polegał nie tylko na tym, że nie usłyszał nic dobrego od swojego ojca, ale ten mechanizm przerzucił na Boga i ten Bóg jest podobny jak mój ojciec. I chodziło o to, żeby on odkrył, że nawet bez względu, co będzie robił, to Bóg będzie go zawsze kochał, będzie go zawsze afirmował. I w życiu duchowym, jeśli odkryjemy takiego Boga, który nas kocha inaczej, nie tylko niż nasi rodzice, ale niż najlepsi rodzice, to robimy skok zaufania. To robimy skok przytulenia się do takiego Boga. Bo ten Bóg rzeczywiście w pełen sposób chce naszego szczęścia. Więc żeby usłyszeć takiego Boga, trzeba słuchać. Nie mieć uszy, ale mieć otwarte ucho i serce. Dlatego to Słowo Boże ma nam pomóc usłyszeć Boga dobrego. Boga, który również mówi dobrze o nas. Ktoś, kto ma problem z obrazem Pana Boga, to codziennie, jak czytasz Ewangelię, zadaj sobie takie pytanie, co dobrego Bóg dzisiaj do mnie mówi? To słowo dobre to nie jest tylko poklepanie po ramieniu, nie przejmuj się, idź do góry, bo czasem dobre słowo to może być napomnienie, od czego wyszedłem podczas mszy świętej, to jest ta bojaźń Boża, to jest ten respekt, idź tą drogą, to jest też dobre słowo, nie idź tą drogą. Nie? To słowo nie u Pana Boga jest też również pozytywne.
Drogie siostry, więc w tej scenie dzisiaj Szimej, który właśnie obrzuca słowami, błotem, obrzuca kamieniami drugiego człowieka, zatrzymajmy się i pomyślmy o naszym słowie. Jakie jest moje słowo? A przez słowo, jakie jest naprawdę moje serce? Bo Twoje słowa będą mówić, jakie jest Twoje serce. I na koniec krótki tekst Phila Bosmansa, to jest flamandzki kapłan, poeta, który pisze bardzo prosto teksty zrozumiałe. Napisał taki utwór Moc słowa. Są słowa, które wprawiają w ruch. Są słowa gderliwe, pełne nienawiści i wypowiedziane po to, by załatwić kogoś. Rozjątrzają one ludzi, potrafią ich rozdzielić, powodują niepokój i prowadzą do przemocy. Słowa, które przepojone są miłością, jednoczą ludzi, wyzwalają radość, odradzają człowieka i tworzą lepszy świat. Słowa mogą zmienić ludzi. Dobre słowo, które dociera do serca, zmienia je. Jedno słowo we właściwym momencie wypowiedziane lub usłyszane, napisane lub przeczytane jest jak chleb w czasie głodu. Dobre słowo jest jak kromka chleba w czasie głodu. Więc życzę wam i sobie, abyśmy ten chleb, te dobre słowo rozdawali, bo czasem możemy być bardzo głodni, mając zastawione obficie stoły jedzeniem i pokarmem, ale możemy być głodni z racji, że w naszej wspólnocie nie ma dobrych słów.